Cześć, nazywam się Justyna Leśniak, jestem logopedą. Dzisiaj odcinek o rotacyzmie, czyli temat, który według moich statystyk najbardziej Was interesuje. W trakcie mojej praktyki zawodowej niejednokrotnie słyszałam: no tak, kiedyś uczęszczałem na zajęcia i kazano mi wtedy powtarzać tydyny, tydyny, tydyny. Okej, lubię wtedy wyjść z propozycją, no to w jaki sposób mam wypowiadać to tydyny? Naucz mnie. Otrzymuję zazwyczaj instruktaż w postaci tydyny, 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 tydyny. Czy tylko ja mam wrażenie, że to jest takie trochę bezwiedne powtarzanie głosek? Nie wiem, na ile pacjent nie otrzymał od logopedy konkretnych informacji, a na ile nie zakodował ich. Jednak warto mieć na uwadze, że R ma swoje złote zasady. Po pierwsze, język musi być szeroki. Wyobraź sobie, że mówisz ry z językiem ułożonym na sztorc. No nie da rady, chociaż no w sumie widziałam i takie próby. Po drugie, język musi być w odpowiedniej odległości od górnych siekaczy. Przyjmuje się, że na około opuszek palca, czyli tak jak w przypadku pozycji spoczynkowej. Po trzecie, boki języka luźno przylegające do bocznych krawędzi zębów. Po co? Ano po to, aby powietrze, które wydostaje nam się z jamy ustnej, przeszło przez środek, a nie przez boki i w ten sposób potrąciło luźno ułożony czubek języka, wywołując wibrację. Po czwarte, czubek języka musi być równolegle ułożony w stosunku do dziąsła. Jeśli powstanie jakaś krzywizna, automatycznie przeniesie się to na boki, które przestaną szczelnie przylegać do bocznych krawędzi zębów trzonowych. No i po piąte, nie nerwowo, serio, jeśli spinasz się w ciele, to twój język także to odczuje. Często bywa tak, że zgłaszają się do mnie osoby, które metodą prób i błędów wywołały sobie wibrujące ry. Często poprawne, ale nie potrafią go użyć w wypowiedziach. Nie powinniście się wtedy poddawać, za wami ogromny sukces. Tylko zgłosić się po pomoc do nas, logopedów, bo często wystarczy kilka spotkań, aby ry wskoczyło w mowę spontaniczną. Zachęcam do śledzenia mojego profilu na Instagramie oraz subskrypcji kanału na YouTubie. Do zobaczenia!